Kill him. Bro. W tobie nadzieja. Go, go, no.
Nice. Good job, bro.
Ah, unfortunately.
Wdzięczny ci jestem bardzo.
Defuzuję.
No nie.
O kurwa!
Toś ty mnie wychowało, szkołeś mi dało
Don't peek. Okay.
Szkołeś mi dało uczyłoś łodzią pływać, żagle pięknie cerować, żagle pięknie cerować codziennie.
No defuse kit.
I'm so fucking hard right now.
A ja mam respa na okno, ja go zabiję, patera. Daję WP.
Michał, pomożemy, Michał, pomożemy. A ty digla masz? Nie, Glock.
Jasne. A bo co?
Jedyny prawdziwy przyjaciel jest w Counter Strike.
Tak, mój też.
Trzeba przy pracy śpiewać.